Znajdujemy się na dwudziestym szóstym piętrze Pałacu Kultury i Nauki. Jesteśmy przygotowani do testów komunikacyjnych między satelitą Lem i stacją obsługi naziemnej lotów. Stacja znajduje się w Centrum Astronomicznym imienia Mikołaja Kopernika na Bartyckiej, to jest kilka kilometrów stąd. Będziemy starać się nawiązać łączność. Tu widzą Państwo antenki U H F-u, które będą odbierać sygnał ze stacji. To jest sygnał, który steruje satelitą. Natomiast to jest antena, która będzie przekazywać sygnał do stacji naziemnej. Właśnie tymi kanałami, tą częstotliwością będą nadawane in-, informacje telemetryczne zarówno o stanie satelity, jak i danych, które będzie przekazywał z orbity.
W stacji naziemnej udało nam się dzisiaj nawiązać łączność z satelitą, który jest zainstalowany w tej chwili na Pałacu Kultury. Sprawdziliśmy tutaj, przeprowadziliśmy pełne testy wszystkich podsystemów na satelicie. Tak więc uważamy, że jesteśmy gotowi do tego, żeby satelitę wysłać w kosmos, a następnie z tego miejsca będziemy kontrolować całkowicie jego pracę.
To jest niezwykle efektywna metoda nawiązania kontaktu i jeszcze, em, dająca możliwość ewentualnej interwencji w przypadku, gdyby okazało się, że ten system nie działa tak, jak powinien. Bez komunikacji z satelitą nie jesteśmy w stanie ani nim sterować, ani odbierać informacji, które on zbiera.